Nadchodzi trzysta trzynasty odcinek serialu La Promesa, Pałac Tajemnic, w którym emocje sięgną zenitu. Podczas gdy Abel będzie zmagał się z odrzuceniem Jany, chaos związany z remontem pałacu otworzy drzwi dla niebezpiecznych intryg. Caro stanie przed życiową decyzją dotyczącą swojej przyszłości, a Manuel będzie musiał przełknąć gorycz zawodowej porażki. Poprzedni odcinek serialu La Promesa, Pałac Tajemnic dostarczył widzom prawdziwego rollercoastera emocji, a cienie wielkiej historii i osobistych dramatów znów zawisły nad pałacem. W tle dramatycznego zamachu w Sarajewie, który zasiał niepokój w całej Europie, Alonso i Cruz z lękiem zastanawiali się nad przyszłością kontynentu. Tymczasem w La Promesa również nie było spokojnie, ponieważ na jaw wyszło, że awaria motocykla Cataliny była celowym sabotażem i ktoś próbował ją zabić. W sferze uczuciowej Maria w końcu zebrała się na odwagę, by wyznać Salvadorowi miłość, lecz w kluczowym momencie przeszkodził im Valente. Atmosferę konfliktu podsyciła dodatkowo gwałtowna kłótnia, która wybuchła między Caro a Lorencem. Co jeszcze może nas czekać w murach hiszpańskiej rezydencji? La Abel nadal nie może pogodzić się z odrzuceniem przez Janę, co wyraźnie wpływa na jego samopoczucie. W pałacu panuje chaos związany z remontem pokoju spalonego przez Jimenę, a Marquis podejmuje decyzję o wyborze wykonawcy prac. To zamieszanie jest niezwykle korzystne dla Peleja i Jeronima, którzy wykorzystują je do kontynuowania przemytu broni. Tymczasem Caro rozważa zrzeczenie się tytułu po swoim przybranym ojcu, jednak Marquis próbuje go od tego odwieść, namawiając do ponownego przemyślenia sprawy. Manuel z żalem myśli o straconej szansie w mediolańskich zakładach lotniczych, zwłaszcza po przeczytaniu w prasie, że rozpoczynają one produkcję samolotów. W tym wszystkim Jana z oddaniem opiekuje się wracającą do zdrowia po La Promesa, Pałac Tajemnic odcinek trzysta trzynaście. Kiedy, gdzie i o której emisja? Fani z niecierpliwością czekają na dalszy rozwój wydarzeń w ulubionym serialu. Każdy kolejny epizod przynosi nowe intrygi i emocjonalne zwroty akcji, które przyciągają przed ekrany rzesze widzów. Dla wszystkich, którzy zastanawiają się, gdzie i kiedy śledzić losy bohaterów, mamy już potwierdzone informacje. Najnowszy odcinek serialu La Promesa, Pałac Tajemnic zostanie wyemitowany w piątek, dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, o godzinie piętnastej pięć na antenie T V P dwa. La Promesa, Pałac Tajemnic, opis serialu i obsada.
La Promesa, Pałac Tajemnic to hiszpańska produkcja kostiumowa, która zabiera widzów do olśniewającej rezydencji rodu Lujan na początku dwudziestego wieku. Serial opowiada historię Jany, młodej kobiety, która podstępem zatrudnia się jako pokojówka, by pomścić śmierć matki i odnaleźć zaginionego brata. Jej plan na zemstę komplikuje się jednak, gdy zakochuje się w Manuelu, synu markizów i dziedzicu fortuny. To opowieść pełna sekretów, namiętności i walki o sprawiedliwość, która wciąga od pierwszego odcinka. W serialu występują między